Siema dzieci, to ja, wasz Ripi, a dzisiaj porozmawiamy sobie o mojej wigilii klasowej, jaka przebiegała z moimi ziomkami parę lat temu, jak to ogólnie się działo i co ta, jak to wyglądało. No to tak. Jeśli chodzi o to, no to Wigilię zawsze mieliśmy jakoś w piątki któregoś tam grudnia. No, chyba wtedy ta Wigilia pamiętna to była dwudziestego grudnia. Nie było naszego wychowawcy, czyli Ripiego, więc przyszła taka pani Kłęci Kłęci, nasza matematyczka wtedy, pozdrawiam serdecznie. No i pani od chemii, czyli nie pamiętam, jakie to było przezwisko, chyba Krzywozębna, jakoś tak. No. No i przyszły te panie, no i zaczęliśmy Wigilię. Na początek zmówiliśmy pacierz, potem zaczęliśmy się łamać opłatkiem. No to tak. Na początek podeszłem do Bidiego, mojego best friend forever, obecnie też się bardzo z nim przyjaźnię. Podchodzę, mówię, ee, no to tak, Bidi, ee, żeby Barcelona zdobyła triplet, zdrowia, szczęścia, pomyślności, dużo prezentów, ee, co jeszcze? No, po prostu, dużo słodyczy, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. On życzył mi dubletu Legii. No bo wiadomo, Legia w Polsce panuje i Legia en Barca. Więc tak. Później podchodzę sobie do Kermitka, zdrowia, szczęścia, pomyślności. On mi też życzy dubletu Legii, mistrzostwa. No. No i ogólnie chillera, chill i utopia. I tak sobie wszyscy zaczęliśmy ży- życzyć, tylko nasze dziewczyny z naszej klasy wtedy jakoś nie były skłonne życzyć chłopakom, składać życzenia, nic. I też z moim tymczasowym wychowawcą i z taką inną panią, która przyszła do nas na Wigilię, czyli ta, no, Krzywozębna i Kłęci Kłęci, złożyłem im życzenia. One mi też, no i przytuliły mnie. No spoko. No to zaczęliśmy się częstować. E, Kermit przygotował dla nas ciasteczka, a Bidi kubki. E, kubki papierowe, ja przyniosłem serwety. No i zaczęliśmy jeść, pić sok. Ja w ogóle okularki przyniosłem na tą Wigilię klasową i siedziałem sobie tak w okularkach. No i chill i utopia, można powiedzieć. A jak już skosztowaliśmy e, parę potraw, no to spytaliśmy się, czy możemy iść szukać innych nauczycieli i składać im życzenia. No to pani nam pozwoliła. No to wychodzimy i pierwszego nauczyciela, którego spotkaliśmy, to był Yy, to był ten, to była pani od historii trzysta sześćdziesiąt stopni. No i ona nas... Yy, ona nas też yy, złożyła życzenia, ucieszyła się z naszej obecności. No. No i dalej później przeszliśmy piętro niżej i spotkaliśmy naszą panią od polskiego, która też się ucieszyła, że przyszliśmy do niej, złożyła nam życzenia, my jej też połamaliśmy się opłatkiem, a Billy powiedział w życzeniach, że podwyżki, podwyżki, a pani się zaśmiała razem z nami, a jej klasa miała wywalone i tyle. No to teraz wychodzimy z pawilonu, idziemy do następnego. Tam szukamy tego. Tam szukamy takiego łydy, ale go niestety nie ma z sezonowcami. No, też pozdrawiam sezonowców, dobre ziomki. E, później idziemy do... na drugie piętro. Tam spotykamy paru nauczycieli. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. Dla nas dobrych ocen, słodyczy. No i dalszych sukcesów. I tyle. I najlepiej. W pawilonie, który był najdalej i jest najbliżej takiego orlika, była Ricky Tiki. Przyszliśmy do Ricky Tiki. Jakoś była w humorze, bo zawsze nas na fizyce dręczy i atakuje nas. No i co? Zdrowia, szczęścia, pomyślności, bla bla bla. No i przysz- poszliśmy dalej i spotkaliśmy Szczypi. Ta nazwa wzięła się od Szczypie dziewięć C, od takiego nazwiska. No i... No. I... Yy, muszę się zastanowić, co było dalej, bo naprawdę już nie pamiętam, bo to trochę dawno było temu. Więc tak. Yy, później poszliśmy na górę do naszego nauczyciela od angielskiego. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, piątkę z nim przybiliśmy. No i tyle. Później przeszliśmy do naszego wiesz gdzie, do naszej byłej wychowawczyni z klas. E, nie pamiętam już których. No i też zdrowia, szczęścia, pomyślności, łamanie się opłatkiem, też nas poprzytulała. Później przeszliśmy do biblioteki i do starego wiesz gdzie również byliśmy. Jar Jar na nas czekał. E, przywitaliśmy się z nim. No i no, wróciliśmy do klasy na ostatnie dwadzieścia minut. Za oknem po prostu była wtedy wiosna.
A my już powoli zbieraliśmy obrusy, wszystko poukładaliśmy ławki, no i wyszliśmy ze szkoły. No i wszyscy rozeszli się do domu, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. No, że to by było na tyle. Nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji, bo to motywuje mój kanał do nagrań dla was. Wbijajcie na grupę Creepy Ripiego, link w opisie polecam. Także do zobaczenia już niebawem w kolejnych odcinkach. Szczęśliwego nowego roku.